Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w drugim odcinku naszego cyklu prezentowego w salonie Empik. Dzisiaj chciałabym przybliżyć moje propozycje prezentowe z działów muzyki, filmu oraz dekoracji świątecznych. Dla osób, które uwielbiają odpoczywać i spędzać rodzinną, świąteczną atmosferę na tle muzyki, proponuję coraz bardziej popularne płyty winylowe. W ofercie Empiku znajdziemy bogaty wachlarz wydań świątecznych, jak również indywidualne wydania znanych muzyków. Dla sympatyków płyt CD również przygotowałam kilka propozycji. Krzysztof Zalewski, Zabawa. Coś dla kobiet, Ariana Grande i jej najnowsza płyta. Sam Smith również z najnowszą płytą, która dostępna jest tylko w Empiku. Sanah. Wydanie Deluxe Edition Andrea Bocelli, również dostępna tylko w Empiku. Oraz Taco Hemingway i jego płyty Jarmark oraz Europa. Na spędzenie długich, rodzinnych wieczorów polecam propozycje filmowe. Będą to propozycje zarówno familijne, jak i skierowane stricte dla dorosłych. Pierwszą pozycją jest pakiet 4 filmów Toy Story. Kolejna, skierowana dla małych księżniczek, pierwsza i druga część Krainy Lodu. Kolejny boks, który zawiera 8 płyt kolekcji J. Austin i w nim znajdziemy m.in. Dumę i Uprzedzenie. Oraz na sam koniec dla fanów superbohaterów pakiet 4 filmów Avengersów. Dla naszych klientów szczególnie polecam bogatą ofertę dekoracji świątecznych, a szczególnie dekoracje, które możemy wykonać sami, spędzając przy tym miło czas w gronie rodzinnym. Mam nadzieję, że moje rekomendacje pomogą Państwu w wyborze prezentów dla najbliższych, a po szerszą ofertę zapraszam do salonu Empik w Galerii Kazimierz.